Dzień dobry Państwu. Dzień Dziękczynienia. Piękne święto, niby takie dożynki, ale generalnie to nasze święto imigrantów, jak to się teraz mówi, kolonistów czy osadników. Znaczące to, że udało się przeżyć przednówek, że były dobre zbiory, że jest nadzieja na to, że przetrwamy do następnego roku. Tak tutaj ci ludzie mieli, że nie umrą z głodu. No i dziękuję Panu Bogu. Ten kraj jest na tym oparty, na chrześcijaństwie. Ma Boga w hymnie. Niestety to, co w Kanadzie się dzieje w ostatnich kilku dekadach, to jest zaprzeczenie tego, na czym Kanada wyrosła. Ale to zupełnie inny temat. Dzisiaj Awenda. I cóż, pusto, cicho i chyba ostatnia kąpiel w tym roku. Śmieszne, proszę Państwa, bo woda jest tak zimna, że bolą zęby. Piękna pogoda. W zasadzie jest ciepły wiatr. Tak. Awenda jest jednym z najpiękniejszych parków. Tylko no, blisko Toronto, więc zatłoczony zazwyczaj. Ale zaraz go zamykają.